Siemano, witam serdecznie, AWR z tej strony. Dzisiaj kolejny dzień zmagań z remontem, z zabudowy. Mam jakieś wyceny sworzni, tego typu sprawy. Coś tam się kręci koło 20 netto cena. Oczywiście o wszystkim Was będę informował, jak to idzie. Dzisiaj bardziej takie elementy zabudowy, do czyszczenia, do przygotowania pod piaskowanie, czy tego typu rzeczy. No nawet jak już się wjeżdża na podwórko, to nie widać tej zabudowy za bardzo, bo słupy wszystko rozebrane. Jeśli chodzi o ramiona i tak dalej, wszystko jest rozebrane i zobaczcie, jak to wygląda. To widzieliście w ostatnim filmie, ale teraz dzień, to może lepiej to widać. Taka trochę się zrobiła podłoga do przewozu tego busów. To by było niezłe, żeby tylko sztaple przedłużyć i ciach, sztaplujemy busa, ciach, sztaplujemy busa i bez problemu na taką zabudowę można było zmieścić trzy nawet niezłe, spore busy. Blaszaki oczywiście. Siemano, Adrian.
Siema.
Ogólnie plan dzisiaj jest bardzo prosty, w sumie taki trochę kosmetyczny, rozkręcić wszystko, bo szykujemy do piaskowania. O te gumy szpadlem jakimś zerwać. Tak samo tu, tak samo na ramieniach, tutaj rozkręcić te śruby, hydromotor, wszystko poznaczyć i na tamtych ramieniach tak samo obrać. No i jedna zagwozdka do tokarza, tak? Adrian, będziemy jechać do tokarza. O, tutaj jest po prostu luz. I jaki to jest luz? Czy to jest w ramieniu luz? Na wszystkich innych jakby łączeniach jest w miarę. Tuleje wybić, można wymienić. Czy tak samo tutaj tuleje wybić. Ale tak samo to trzeba oszpadlować. Te gumy odkleić i dobiorę szpadel i będę działał. Bo to pójdzie do piaskowania i całe ramiona pójdą do ocynku, żeby tak nie wyglądały. A masz sążki? Te obcinaczki?
Tam na tamtym pokładzie tam leżą.
Coś Andrzej śpiewa sobie trochę.
No wiesz, to trzyma po skolimie.
Uuu.
Na 18 był.
No, 18 był, kurwa. Można powiedzieć, że do wczoraj nie stygłem.
Co ty robisz, Andrzeju?
Ale co, nie idzie? To z tym teraz wiemy. Boss może o tego mu chodziło, że tam najciężej idzie.
No. Może to ten był, on się po prostu pomylił.
Tutaj czerwony. Czerwony. Dobra, siłownik do wyjęcia. Co tu jeszcze jest? Nic nie ma. No nie wiem, on może stać trochę w tym w ramie, wiesz?
Co? Stworzeń?
A weź, dawaj z tej strony. A nie, on się kręci.
Palcem wyjdzie.
Palcem wyjdzie? Nie. Trochę wyszło.
Stanął kawałek w tym. Daj no Bobek tego, tą łapkę. Co tam miałeś? Żabkę, łapkę tego, coś tam. To jest przecinek, daj jeszcze żabkę.
Dobra, weź to, Adrian, podważ.
Żabkę jeszcze daj, Bobek.
<laughs>
Nie, dzisiaj ci wybaczamy, bo ty jesteś <laughs> kurwa akurat. Możesz być jeszcze
Nie kumać czacie po prostu.
nietaktowny po prostu. Mnożko nietolkowny.
Chyba że przyjebać od te... O, już.
<laughs> Możesz przyjebać jeszcze.
No i co?
Weź teraz wsadź tego sworznia w ten siłownik, zobacz, co się dzieje.
W siłowniku.
A jak ten sworzeń wygląda?
O, prawie nie ma luzu. On ma luz tutaj.
To tylko na ramię.
Na ramię, no. No i to widać od razu. To tu na ramię ma luz. I to widać od razu tu po prostu, wiesz, jak włożysz, o tam widzę milimetr dwa szczeliny, no nie?
Albo to trzeba wycinać,
O.
albo przerabiać na większego sworznia, nie? Ale to tulejki wstawiać.
Albo tuleję wstawić pod to, tak? Ale to rozwiertakiem i tak trzeba robić.
No ale dziuba tego byś przyniósł.
A taki długi pręt?
Dziuba? Adrian,
Nie, to chodzi o to, żeby było tu, wiesz,
Dzióbka, wiesz, dzióbka tego.
co to jest dziuba?
Dzióbka. Kurwa.
takie coś.
Ale dałbyś dzióbka, bo...
<laughs> To mi smutno jakoś.
No kurwa, gdzie ja ci się tu rozpędzę w tym
Do tokarza to zawieziemy
Weź tam z drugiej strony idź.
To się ciągnąłeś, kurwa, jak ten młotek, jak ja tu będę?
i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No nie.
Młoteczkiem przytrzymać?
Czekaj, czekaj, ja ci trochę zluzuję.
Luźne majty.
Ty, wiesz co?
A może ja cofnę go z powrotem i psikniemy, co?
No to weź to,
Psikaczem.
Już psiknij.
zobaczymy.
Już psiknę go, poczekaj.
A czego on nie chce iść?
No nie, może do zabezpieczenia trzyma.
Zamknij buzię, otwórz oczy.
Ale to idzie, Ty, on już jest tam na końcu. <laughs> Dobra, i go wbijesz, tak?
No.
To ja zwykle tak skurwysynstwo z drugiej strony normalnie.
Ale poszło, co?
Kurwa, to lekko poszło.
Ty, czekaj, jak go wrzucę, daj no żabkę.
Ty, Adrian.
Chujowy.
<laughs> Wycieka tam ci. Cieknie tam ci mocno.
O, ciale.
Adrian dwie krople. Adrian dwie krople tylko dał.
Dobra, próbuj, dawaj, pójdź.
Nie, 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 nic nie pójdzie, bo...
Nie, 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 nie. Wiesz, kurwa.
Kurde, tego.
Że tę.
Nie no, kurwa. Jest git.
Co?
Musi iść, tak?
Musi iść.
Ścięta zabezpieczenie prawidłowo. Bo ty zaraz garba zrobisz, że klinować jeszcze trzeba będzie. No i stoi. I stoi. W sworzniu stoi. Musisz ściąć zabezpieczenie bardziej. W siłowniku stoi. Idzie.
Dawaj, dawaj.
Idzie, po pół centymetra, ale idzie.
Tutaj już ja nie mam jak ten kurwa uderzać, wiesz?
Nie ma dojścia.
Nie w tą stronę. W tą. Trzeba przesunąć.
No.
Dawaj no tą żabkę, spróbujemy go przekręcić.
Nie przekręcę się, ten kurwa się nie idzie sam. Jakby może tą dużą żabę.
To tam jest jakaś hydrauliczna, ale... Nie, on po prostu...
Daj jeszcze jeden go raz wbij.
Więcej, ale niewiele więcej.
Może miał coś, wiesz, nadręcznikiego takiego, bo czym on mi tutaj już ja go nie ten. Ja go do góry biję zamiast do tego.
100% patrz, tam wystaje minimalnie bardziej ten. 100% on w siłowniku blokuje.
Dobra, dawaj, obetnę jeszcze go tam trochę poszlifuję już. Wybijaj go pod koniec.
Teraz obkręć go mu. Czyli teraz nie obkręcisz. Krzycz, kiedy będziesz tam miał, że zeszlifuj go.
Mów ile.
Dobra.
Nic a nic?
No sobie palce wsadź, zobacz.
Nic nie wystaje?
No nie. No dobrze.
Dobra, obkręć na drugą stronę, zobaczysz drugą.
Nie no, druga też nie jest, bo zobacz, z góry widać. Wiesz?
No nie, nie wystaje, nawet siedzi w środku chyba.
Tutaj tak samo.
Co?
I tutaj tak samo.
Siedzi w środku?
Dawaj jeszcze raz, parę razy w tej nazad.
Czyli nie poddajemy się, tak? Metodą.
Tak. Nakurwianie. Po prostu napierdalanie. No.
Co, Adrian, masz go?
Zobacz. Jest.
Tutaj mi go pokaż. Jest.
Tu masz go, o. Pewnie.
Dalej go weź.
Dalej to nie, bo ty, o, teraz masz go na środku, patrz. Teraz masz go na środku.
Dobra, luks, ja wyciągam, tak?
Dobra, weź go bliżej sobie.
Żeby oddalej, żeby ci po prostu na buta nie spadł, no nie?
<laughs> Zobacz.
To chyba słaby materiał, wiesz?
Dobra, wyciągam.
Chyba słaby materiał.
Zabierzesz to? Cyk.
Tak, wyciągaj.
No tutaj go położę. Ale podejście, co? On zamiast powiedzieć umyć, to ja lepiej będzie umyć, jak wyciągniemy.
I czego ten zaworek jest na wierzchu, co? Do czego on jest? Czemu tutaj tak samo jest to na wierzchu?
Oddzielnie, nie?
I do czego on szedł?
Nie wiem, może coś kurwa wyjęte jest.
Czy o to jest inne?
Nie wiem.
Trzy przewody są, no.
Ale i tutaj też jakieś wychodzą.
No bo to pewnie to samo jest, nie? W ogóle nie podłączone to jest.
Dobra, wyciągniesz, jak odłączone i się ruszało, to wyciągnij się i nie będziesz tym podłączał.
Kurde, ale bym to zebrał, aj. Znaczy my sprawdzimy już teraz, jak się podłączy wszystkie, sprawdzimy. A, nie sprawdzimy, bo nie mamy prądu.
No. A skąd ten prąd bierze?
Dobra, tu trzy. Znaczy tam gniazdo jakieś jest te sterujące, no nie? Widzisz o tam.
Z przodu? To takie kurwa do ABS-u, to tak?
O te tutaj z prawej może być wszystko podłączone. I ona później w co idzie?
No ty mo.
No. Co, myślisz dać na coś prąd?
Chybił trafił i podłączę gdzieś plusy, kurwa.
Dobra. Chcesz ten, obcinaczki?
No przerzuć tutaj.
Ja ci rzucę do łapy.
Kurwa, oczy pięknie.
<laughs> Nie mów tak. Młotkiem uderzyłeś i to szło?
No.
Co?
Tak średnio, ale...
Średnio to szło? Bezpośrednio w sworzeń biłeś?
Mhm.
A czym był zabezpieczony?
No to tam są takie zabezpieczenia fajne.
Nie wiem, bo nie wyciągał.
Słucham?
Nie wiem, bo nie wyciągał zabezpieczeń. Wybijałby zabezpieczenia.
<laughs> A, to on wie o tym.
Ja już bez zabezpieczenia wolę takie rzeczy robić.
Jeśli został nam fioletowy i został nam jeden przewód, to znaczy...
Także nie musimy go zostawić.
<laughs> To znaczy, że ten... Dobra. Tu mamy biały, fioletowy i szary, to jest lewa strona. Tutaj u Andrzeja jest... Jakie masz kolory? Niebieski, szóstka, siódemka i fioletowy.
Fioletowy.
Też lewa strona.
Ten wieszak 2000, no ale no bez sensu go chyba wymieniać, co? Znaczy, bo tu się wymienia na nim... Wymienia się... <laughs> Jak on od razu, pewnie tak! Po co to rozbieraliśmy? Nie, tam są teflony, jakieś te i okrągłe teflony, teflon okrągły czy coś, wszystko jest.
Kurwa, nie wolę buty
Zestawy naprawcze. I tutaj mamy oznaczenie... Czekaj, bo ja nie widzę tu siłownika. Ty, ja nie widzę tu siłownika.
Masz, no to elektronika to może zaniesiesz sobie do tego, do domciu. Czy tam gdzieś, do garażu.
Do garażu, do audycji to weźmiesz.
Nie.
Zamontujesz to do audycji, będziesz siedzeniami z tyłu ruszał.
Rozdzielacz jeden mamy wyjęty, wszystkie siłowniki mamy wyjęte. Zawieźliśmy na sworznie coś tam. Coś tam po prostu rozkręcamy, jakieś blaszki do cynkowania. Tutaj tą budowę, skrzynkę, w sumie tą płytę stalową przednią do rozdzielacza dostęp. Chcemy opiaskować, ocynkować. No i co jeszcze dzisiaj? Tak drobne rzeczy przygotować, żeby za 2 dni, za półtora dnia ogarnąć właśnie do cynkowania i do malowania czy ramiona. Jak już ramiona tutaj jest troszkę, ale delikatnie to zbierzemy i zrobimy 2-3 mm większy sworzeń. I ten rozdzielacz jeszcze trzeba rozbebeszyć. I tutaj widzicie, jak to wszystko jest zgnite. To będzie pięknie wyglądało. Jak już będzie gotowe, no. A czy będzie gotowe, to wiecie, zdemontować jest łatwo, ale Adrian, zdemontować jest łatwo, ale skręcić później do kupy całość, co? Co powiesz?
To już nas nie będzie po prostu i ogarniesz to jakoś.
Mhm.
Nie?
No, pewnie tak. <laughs> Pewnie, bo...
Wiedziałeś, jak to się robi, kurwa. To raz, dwa to
No oczywiście, jak macie taką zabudowę i chcecie tutaj jakoś profesjonalnego tematu
liznąć.
liznąć, to tak, zapraszałem po prostu, jakiś termin znajdę i ogarniemy.
Zapraszam do mnie.
Na pewno to nie będzie w tydzień. Bliżej tam raczej tak dwa miesiące.
Dwóch. Bliżej 2 tygodni. Ogarnij.
No.
Słuchaj, pierwszą będziemy robić miesiąc.
Długo 2 tygodnie.
Aha.
A trzecie nie będziemy wcale robić.
<laughs> Jak będziesz na drugiej sworzni wycinał, to dopiero poznasz smak zabudowy.
Tak myślę właśnie.
I tak, taki efekt może warto pokazać właśnie rozbebeszony.
A trzecią lorę wyślej kierowcę, zapierdalaj, nie pierdol.
Tak. Rozbebeszona. Ale czy to coś wyjdzie, to się okaże, tak. Nieważne kto zaczął, ważne kto kończy. Rozumiesz? Jak się kończy.
Ja wiem.
Nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz.
Ja wiem o tym.
Skąd wiesz?
Ale w końcu pracować zacząłeś. Pokaż ręce.
Ta, zbiornik wyciągnąłem.
Pokaż swoją rękę. Obróć. Zobacz moją, jaka brudna jest.
Nie, dobra, powiedz, co dzisiaj zrobiliśmy.
Ja to nie całe piwo.
To znaczy nie, no nic nie robiłeś. Ale wiedza.
Nie, ty.
Nie, twoja wiedza ogólnie, co podpowiadasz. Fenomen, fenomen.
Tak, tak.
Pracowałeś kiedyś we Francji?
No jak? Ja to składałem.
Akurat tą?
Tą, no. Pamiętam. Jeszcze pamiętam.
Ty zaraz urwie się, a ta nie wytrzyma i na mnie na nogę poleci. Akurat zawinie tak.
Spokojnie, masz buty BHP.
BHP-owskie, nie to co w klapkach.
A mi na kolano poleci.
Jako jedyny, Właśnie się urwało.
Dobra.
Dobra, dawaj drugą odkręcę.
Trzymasz, przytrzymasz tak? A ja to odkręcę.
No dawaj.
Ty, skręciłaś ją. Skręciło ją, rozumiesz?
Kręcił treszczotką.
Będę musiał nową śrubę kupić.
Ja.
Dobra, <laughs> się kur... <laughs> Bo to nie jest lekkie.
Trzymasz?
Trzymaj.
Trzymasz?
Trzy.
Trzymasz, trzymasz, odkręcaj.
Już, już powinno iść.
Ej, bardzo dobrze mi idzie to nagrywanie, widzę.
Już powinno iść.
O.
Dobra, wyjeżdża. Brawo! Dawaj, ja już tu wezmę.
Ej, on gdzieś wisi na czymś.
Na czym on wisi? Odkręcaj to
Linka
Kurwa, jak to
jeszcze.
jakaś, jakiś przewód. 22.
19 chyba.
22.
Puść, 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 puść.
Wisi.
Dawaj 22.
Nie ma. Nie ma 22.
A kto go oznaczy?
Sprzedali. Innym razem. 1,22 też nie jest oznaczony, więc dobrze.
Z nyplem idzie.
No to nie. To musisz 19 przytrzymać. Albo drugim 22, nie wiem.
Nie damy rady tego ogarnąć. Daj 19.
Na pewno 19 musi być, to jest 22.
Ale emocje na koniec. Mniejszy, mniejszy, to jest 22.
Masz 20. No bo nie mamy 19, ktoś nam ukradł. O.
Jezu, Andrzej, jaki ty silny.
Nie, daj 19.
Nie ma 19. <laughs> Mówię ci, k***a, nie ma 19.
Nie no, jest gdzieś na pewno.
Tutaj to nie ma.
Leżało? To żeśmy tam niedawno kręcili.
Chłopie! 19 leży tu. Nie.
Na pewno przy zbiorniku, kurwa, ten co zbiornik odkręcał, wyjebał.
Tu jest 19. Bierz stąd.
18.
Coś było 18. Weź 19 nie. Upierdolisz. To jest pojebo.
No co, ile będę czekał na was?
No bardzo dobrze.
Nie można było tak ze wszystkimi zrobić, kurwa.
Mieliśmy?
Aj, połóż to kurwa odwrotnie, bo teraz się nabiera.
Ajajajajajajaj, ale to nic, to wszystko będzie rozkręcane.
To nic.
19 masz tą?
Nie, już.
Daj, szal. Jest bardzo ciemno, pewnie mało mnie widać, ale tu się żegnam. Łapa ważne, że podana.
Tak, dobra, na razie, dzięki na dzisiaj.
Interes jest... Tak, dzięki na dziś i dzięki za oglądanie, dzięki za łapy, dzięki za wsparcie. No i widzimy się oczywiście na następnych filmach, tak? <laughs> Czy to będą przygody upadłości, czy przygody wzniosłości, to się okaże wszystko na filmie.
Będą wzloty i upadki. <laughs>
Siemano, trzymajcie się.